Twist. Uginamy nogi w kolanach, przenosimy ciężar ciała delikatnie do przodu, tak by poczuć minimalne unoszenie się pięt nad podłogą. To nam da pewność, że nasze kolana będą chociaż trochę bezpieczniejsze. Pamiętaj również, że cały ruch skręcany, cały ruch twist wyprowadzany jest z korpusu, więc nie koncentruj się na samych kolanach, to nie tylko one się skręcają, pracujemy mięśniami brzucha. Skręcamy pięty, przechodzimy na piętach na palce, przejdź przez palce na pięty, unosimy jedną stopę w górę. I teraz, kiedy zmieniamy stronę, od razu wyprowadzamy stopy na pięty. Pięty, palec, pięty i w tył. Skręć od razu palce, twist, stopa w górę, od razu pięty, palec, pięty, tył, pięty, palec, pięty, w tył. Pamiętaj, że cały czas poruszamy się na ugiętych nogach w kolanach. Twistuj biodra, skręcaj biodra, nie same kolana. Ok? Tak, żeby nie nabawić się kontuzji już na samym starcie naszego układu. Kolejna część kiki. Kopiemy po przekątnej, wyciągnij stopę jak najdalej, palce w dal. Druga przekątna, podskok dwa razy na palcach. I druga przekątna, kick. Wyciągnij stopę, wyciągnij, hop, hop. Spróbujemy szybciej. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Przez większość czasu w tym utworze ręce stanowią Twoją indywidualną ekspresję Twojego ciała. Oczywiście również są pomocne przy utrzymaniu równowagi. Więc tutaj, kiedy skręcamy, możesz je luźno puścić. Tak samo przy kikach stanowią dodatkową przeciwwagę w zależności od płaszczyzny, w której się poruszam. Mamy twist, mamy kiki. Będziemy kręcić. Kręcimy rękoma, jednocześnie zataczając biodrami duże koła. Przysiad w dół, wyrzuć ręce, wyciągnij całe ciało. Przysiad w dół, wyciągnij ręce. Kręcimy w przeciwną stronę. 4 razy, 3, 2. Przysiad w dół, złącz stopy, szeroko ręce, szeroko nogi, złącz stopy, szeroko ręce, szeroko nogi.
Kolejna część. Przechodzimy do boku. I teraz zwróć uwagę, jak pracuję na nogach. Kolano jest mniej więcej na wysokość biodra, pięta z tyłu uniesiona, druga noga ugięta w kolanie. Pilnuj, żeby kolano nie uciekało za linię palców. To również sprawia, że Twoje kolano jest bezpieczniejsze. Uwaga, schodzimy w dół. Cały czas będziemy się poruszać na delikatnym balansie. Otwieramy ręce. Szeroko, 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 szeroko. Zmieniamy kierunek. Tutaj możemy podmienić ręce, hop, jeżeli Ci wygodnie. Jeżeli nie, możesz zostawić je oczywiście bez zmian. Pamiętaj o wyciągniętej pięcie, o kolanie w dół i nie przenoszeniu zbytnio kolana przed linią palcy do przodu. Ulubiony fragment, przejścióweczka. Pstryknij palcami, luźno kolano, palec do przodu. Jeszcze raz. Tym razem druga ręka. Jeszcze raz, pstryknij luźno. Ręce szeroko. Mamy całość, czas na muzykę.
Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm going to sing my song. It won't take long. We're going to do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twist the time is here. Yeah, round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Twist. Who's that flying up there? Is it a bird? No! Is it a plane? No! Is it the twister? Yeah! Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year.
Do you remember when things were really humming? Come on, let's twist again. Twist the time is here. We are round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Then come on, twist again, like we did last summer. Girl, let's twist again, like we did last year. Come on, let's twist again. Twist the time is here.